Cześć widzowie, mam dla was specjalną propozycję. Jak chcecie być pozdrowieni, czy wyświetlać się wasze komentarze na odcinkach, to wpadajcie, będziecie jako specjalnie na początku filmu, przed zdrapkami czy różnymi tymi zapowiedziami będziecie mogli być e, pozdrawiani. Także jak jesteśmy na kanale GraNik, wchodzicie w społeczność i tutaj macie takie coś jak chcesz być pozdrowiony na odcinkach, napisz komentarz. I tutaj jak klikniecie skomentuj i teraz zapiszecie chcę, e, chcę być i wtedy ja was tutaj będę widział, wtedy jak robicie komentarz, ja was wtedy robię wam tutaj zrzutkę, ile będzie miało polubień, tym będzie jako pierwsze wyświetlane. Także moi drodzy, jak też chcecie być pozdrowieni, to zapraszam was wszystkich serdecznie, a ja was zapraszam wszystkich na ten odcinek tego dzisiejszego odcinka. Pozdrawiamy Lucynę K. Pozdrawiamy Przyjaciele Wolności. Cześć, witam was wszystkich serdecznie w naszym odcinkowym Zdrapki. Jest to już czternasty?
Czternasty
Tak, czternasty odcinek
sezonu drugiego, a tak naprawdę dwudziesty ósmy odcinek.
całego głównego wydania. Tak jak można tak powiedzieć po prostu. A za dzisiejszym naszym zestawieniem mamy Playbooka. Długo nie było tej zdrapki. Czekaj, kiedy ostatnio my tą zdrapkę?
No ja nie wiem, w tamtych poprzednich zdrapkach, jeszcze tamte.
No, no, trochę ich było. Dobra, nie widzicie tutaj znaków loga, bo po prostu laga, logów nie możemy pokazywać, ani kwoty dla bezpieczeństwa, bo to podchodzi pod kwoty, a z tego wiem, że no tak, bo to pod gry, ale to wtedy jak się zasłania takie reklamowanie tego nie będzie, to można y, w taki sposób robić.
Bo gry hazardowe.
Y, tak, co dzisiaj mamy? Playbooka siódemka wygraj półtora miliona, a ponad jest siedemdziesiąt, a to jest ta gra, co ma pięć, pięć tych, nie?
Sześć.
A sześć gier ma, w tej, tym jest, w tym jest to.
Wszystko zobaczycie w filmie.
<laughs> Nie będzie ani przybitek, ani nic, to wszystko pójdzie w jedno, w okno, żeby więcej tu było widoczne, żeby tu się więcej wyglądało, nie? A co możemy tutaj powiedzieć, nie? Ale dobra, to co, wpadajcie na stronę granik kropka p l oraz odwiedźcie Facebooka, na Facebooku GraNik dwa, także taką nazwę mamy po prostu, a co do tego to pierwszą z naszych tutaj zdrapek jest to pierwsza zdrapka z tych wydania, bo to my jeszcze jej nie mieliśmy w ogóle.
Ja mogę wam tylko pokazać, jak tam w środku wygląda.
No, możesz pokazać, jak w środku wygląda, jest
To jest książka.
A no tak, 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 tak.
Tu macie jedną, a tu macie drugą.
Mhm. No też można powiedzieć, że jest ten.
Tu trzecia, czwarta.
No, no bo pisze, że czwarta ze... Tam pisze u góry.
No jak coś to tu piszę, tu.
U góry w rogu, no pisze.
Tu piszę.
No. Dobra, to co, zaczynamy. No to pisze, że cztery ze sześć i tego. Dobra, nie będziemy przeciągać.
No i tu mamy pięć i sześć.
Dobra, jeszcze powiedz na szybko, ile było wyświetleń, ile było łapek, ile komentarzy było.
Ja już mówię. No i zaraz patrzę to. No dobra. Wyświetleń było dwadzieścia, osiem łapek w górę.
A komentarzy nie mamy, niestety. Ale jak chcecie, to możemy dodawać wam takie filmiki ze, na Sortes. To zawsze coś podbije, nie? Dobra, zaczynamy.
No ja, bo ja sobie drapię taki, no dziennie tak zdrapkę sobie drapię i to będzie można oglądać na sorsie czasami.
No ja, no, ja ją dodałem, to miało trzydzieści wyświetleń, ma, no to ładnie daje coś, nie? Dobra, nie przyciągam, zaczynamy. I to mamy z szafinową siedem.
dziesięć szans na wygraną.
No i mamy liczby też tutaj.
Jeśli jakikolwiek z twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygranych jących liczb, wygraj przepisaną do niej kwotę. Znajdź siódemkę i wygraj przepisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się.
No, no to zawsze.
Aha, i jeszcze jedno, nie odrywać kartek jak coś. Bo tu piszę.
A gdzie? Aha, bo to, czyli z tych, z tej książki.
Tak, no nie może odrywać. No dobra, to co?
Mhm.
Zaczynamy pierwszą numer zdrapkę.
No to pokaż.
A praktycznie mamy sześć zdrapek.
Mhm. Ale będzie jako jedna poleci zdrapka, bo to jest jedna. dwanaście,
dwanaście,
dwadzieścia jeden, odwrócone.
dwadzieścia jeden,
No zawsze się tak trafia.
jedenaście. Tutaj jedynki i dwójki. Teraz powiecie, że będzie...
No. dwadzieścia dwa.
Nie, osiemnaście.
<laughs> Dobra, to co, lecimy.
Dobra.
Tutaj odsłaniamy nasze liczby.
Patrzymy, co będziemy mieli.
Na dzień dobry siedemnaście, z dwadzieścia siedem, mamy szesnaście, mamy czternaście, mamy tutaj dziewiętnaście.
Aha, zapomniałem powiedzieć, że trafiłem pięciozłotówką.
Hm. Dobra, już to nie musisz tego się mówić. Tu mamy zero dziewięć,
zero dziewięć.
zero dziewięć i dwadzieścia sześć także się pojawiło. Pojawia się piętnastka, pojawia się dwadzieścia trzy i ostatnia liczba to jest trzydzieści cztery.
Nie jest to co.
No, pierwsza zdrapka nie się nie udało grać. A co, lecimy do drugiej, nie? Pokaż, co tam mamy. Rubinowa siedem. Tak, Rubinowa siedem mamy tutaj i sprawdzamy, co Rubinowa siedem.
No dobra. Co musimy znaleźć?
Weź jeszcze tutaj bok przesuń.
Dobra. Znajdź siódemkę i wygraj przepisaną do niej kwotę.
Ale tutaj też jest dziesięć szans. Nie, siódemkę znajdź.
Znajdź koło, takie koło premii i przypisaną wygraną pomnóż razy dwa.
Mhm. Dobra, to odsłonię pierwsze okno.
No to, drapiemy.
Hm.
Lustro.
Lustro jest.
Kufer.
Kuferek.
Worek.
Worek. Moneta.
Moneta. Perfumy.
<laughs> No to perfum, portfel tak samo też mamy.
Portfel.
I co to mamy?
Zegarek.
No zegarek to by się wzbogaciło na zegarek.
Szminka.
Szminkę usta my nie malujemy, nie kobiety.
Pierścionek.
<laughs> Weź do góry, do góry, do góry.
Pierś, pierścień.
Tam jest pierścionek.
Pierścień. Dobra, i ostatnia złota.
Złoto. <laughs> No to te złoto to by coś powiedziało, nie?
Hmm.
Pokaż, jakie kwoty jeszcze byli. Tak no, z ciekawości.
Ale tak mogę z ciekawości trzydzieści złotych, sześćdziesiąt złotych, trzydzieści, stówka.
Mhm. Tak jest. Stówka też się przydała.
Ale ja wam powiem, że w tej zdrapce kiedyś wygrałem stówkę.
No ja też wygrałem.
To my chyba na pół kupiliśmy tą zdrapkę jeszcze.
No, coś takiego. I mogę wziąć, to, ta pani w, w lotto miała... Kurde, nie miałem tak wymienić. Pier...
pięć złotych.
No ale nie ma pierścieni.
Hmm.
No i po prostu miała dwie zdrapki, a on wziął numerem dwadzieścia.
Albo dziewiętnaście było.
To mógł dziewiętnastkę <laughs> wziąć. Ja zawsze nie biorę parzyste, ja biorę P H T.
Teraz przechodzimy do zdrapki numer trzy.
No pokaż zdrapkę numer trzy. Co to jest?
Dobra, co my tu musimy znaleźć?
A co to jest za zdrapka?
A, szmara... Szmaragodowa. siedem.
Smaragdowa. <laughs>
siedem szans na wygrane.
Aha, aha, to jest, to, to jest tak, to, ta zdrapka jak ta owocowa, nie?
Dobra, znajdź... Znajdź... Te. Nie, premię.
Znaczy premię. Tam to są te trzy, co odsłaniasz okna.
No.
No, to też jest tam w tej zdrapce.
Zdrap pole gry, jeśli ty w danej grze znajdziesz trzy takie same symbol siedem, wygrywasz kwotę przepisaną do tej gry. No dobra, to drapiemy.
Hm.
Zobaczymy, czy coś będzie.
Dobra, muszą trzy takie same obrazki się pokazać.
Nie, siódemki tylko.
Mhm. Ale tam mamy podkowę.
Nie.
Nie.
Bransoletka.
Mamy bransoletkę. Ja go przybliżę widzowie.
Róża.
Dobra, róże też mamy.
Siedem.
O! Ale muszą być dwie, nie?
Siedem.
U. Je jeszcze jedna.
I jeszcze jedna.
Chociaż zobaczymy, czy jeszcze jedna i... Nie ma.
Haha. Ha.
Fajnie nas zrobili.
Hmm. Dobra, gra numer dwa.
Siedem. Wiśnie.
Perfumy.
Perfumy.
Prezent.
Prezent. Jabłko i
Garnek i zegarek.
garnuszek. <laughs> To ładny garnuszek.
Dobra, gra numer trzy. Znowu się zaczęło siedem.
Siedem znowu.
Perła.
Była
Szminka.
Mhm.
Lustro. I kufer.
I hmm.
Gra numer cztery.
Zobaczymy, co gra numer cztery nam pokaże, moi drodzy.
Moneta.
Moneta jako pierwsza weszła.
Lustro. siedem.
To siedem jest.
Prezent.
Prezent i
I perła.
hmm. Gra piącia.
Numer pięć. Korona.
Korona jest też jako.
Szminka.
Szminka też nam siedem, siedem i dobra, zostaw to na koniec.
siedem. siedem. Dobra, gra numer sześć. siedem.
siedem. Złoto.
Portfel.
Portfel mamy. siedem. Mhm. siedem znów. Coś te siódemki się pokazują.
Korona. Ale moim zdaniem tak nic nie będzie.
A to... Nie, nie, ja też nie.
I
Portfel. A, moneta i perfum. No, tak jak widzieliśmy, że zawsze coś się tu nie udaje wygrywać. Dobra. Co to mamy?
gra numer cztery.
A co to mamy?
Ametystowa cztery, siedem.
No. A wystawa siedem.
Ametystowa.
A to mamy takie... Aha, bo to musi do pary znaleźć.
Tak, musi parę znaleźć. Znajdź dwie takie same identyczne symbole w wydanej grze i wygraj kwotę przypisaną do gry.
No dobra.
Wygrane sumują się.
No dobrze, to niech się sumują, a my patrzymy, co mamy. Złoto.
Złoto, worek,
Nie ma nic.
lustro,
Lustro.
pierścień,
Pierścień.
zegarek, moneta,
Zegarek mamy. Monetkę też mamy. Będzie perfum.
portfel, perła,
Na portfel. Hmm. Ta zdrapka jest przegrana.
lustro, portfel, perła, pierścień,
Hmm. No to można powiedzieć, że zdrapka przegrana.
worek, zegarek, złoto, moneta, korona, kufer.
Korona. Kufer. Hmm.
No to co?
Piąta zdrapka, jo?
No piąta.
Nie, to była czwarta.
Tak, ale teraz będzie piąta.
Piąte okno. Pokażemy to piąte okno. Nam pokaże, nie?
I ostatnia strona.
To, to mamy to, to co mają.
Nie, to, to paczowa.
To paczowa.
Nie, to paczowa.
siedem. No to to paczowa, no.
Dobra, tu musimy znaleźć trzy i my trzy takie same rzędzie musimy znaleźć siódemkę.
Trzy takie same. Drap pole gry. Jeśli w danej grze znajdziesz trzy idealne symbole, wygrasz kwotę przypisaną do...
Wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz trzy razy symbol siedem, przypisaną kwotę mnożysz razy dwa.
No, także leć szybko.
Dobra, to co? Drapiemy gra pięć.
Pokazuję.
Plik.
Plik.
Lustro.
Lustro mamy. Czekajcie, wam powiększę. No, tak będziecie lepiej widzieli.
Dzwonek.
Dzwona.
Prezent.
Prezencik i...
I prezent.
Czyli muszą być trzy, ale to nic nie da.
Tak.
Dobra.
Perła.
Perła. Naszyjnik. I...
Podkowa.
O, podkowa. Ja pierwszy raz się pokazała podkowa.
Róża.
O, róża. Kto ma na imię Róża, niech pisze w komentarzu.
I podkowa.
To mamy koronę.
Korona. Perfumy.
Perfumy. Perfumy.
No.
Czyli nie było trzeciego.
Dobra.
Co my tu mamy?
Dzwonek.
Dzwonek.
Lustro.
Lusterko.
Świnka.
Świnka Pepe.
<laughs>
Da.
Pierścień.
Pierścień.
Pierścień. Nie, perła.
Perła jest.
I naszyjnik. Plik. Złoto.
I złoto.
I złoto. Korona.
Korona nic nie przyniesie, moneta nic nie przyniesie i śminka.
Moneta. Świnka. Moneta. Świnka i róża.
Świnka. I róża. Także ta zdrapka też piąta yy, udała się być niewygraną. No to co? Mamy diamentowa. <laughs>
Diamentowa siedem. Gra numer sześć. Zdrapka numer sześć. Patrzymy.
Zobaczymy chociaż czy diamenty będą.
Hmm.
Może tutaj pokażę bliżej.
Najpierw tą grę drugą patrzymy.
Aha, bo tu są kilka gier jest.
dziewięćset złotych.
dziewięćset
trzydzieści.
trzydzieści. Nie może będzie trzydzieści.
Dwa dziewięćset mamy. By tak się przydało jeszcze na dziewięćset. sześćdziesiąt
sześćdziesiąt. I tu nie ma.
pięć i pięć.
I pięć. Czyli nic nie ma.
Nie. Dobra. To co, mam tą ostatnią zdrapkę.
I to masz twoją symbolę. Jaką musisz mieć symbolę? Czas na ostatnią zdrapkę w dzisiejszym naszym odcinku.
Koronę.
Dobra, co tu mamy?
Kufer.
Kufer, worek,
Worek. Moneta. Szminka.
portfel,
Portfel.
pierścień.
Pierścień. Perfumy i lustro.
Czyli korony nic nie ma. Tak jak my mówiliśmy, że zdrapka jest przegrana, jako ja sądziłem, nie? No po raz kolejny zdrapka przegrana, a wam powiem to podsumowanie pod końcowe. Pisali, że nie rozrywać tych karteczek, a tu Jakubek z kanału Grasi rozerwał. A co dzisiejszy będzie to, że Nie wygraliśmy nic. Z tych zdrapek, co, co powiemy, zawsze coś, raz jest pech, jest, raz się wygrywa. No nic nie, się nie powie, tyle co. Tyle. Dzisiaj macie taki fajny odcinek, taki prawie piętnaście szesnaście minut.
No ale my więcej daliśmy, daliśmy więcej na te zdrapki. Zamiast zawsze było po dwadzieścia, a teraz jest trzydzieści.
No. Tak, za trzydzieści złotych. I nie możesz, nie mogłeś kwoty wymienić, jaką była wygrana.
Ale nie, to możesz powiedzieć, tylko nie można mieć ten.
Bo tam teraz jakieś przepisy weszli, że...
Trzeba zakrywać to.
Tylko nie wiem, nie wiem czy na YouTubie, bo wiem, że na TikToku jest to, że nie można zdrapek pokazywać, ani reklamować, ani kwoty pokazywać, nie? Bo to podchodzi pod hazardowe. No nic, trudno.
Nie można.
Ja nie wiem, czy jak na YouTubie to czy coś będzie, to lepiej wolę już się zabezpieczyć. <laughs> No tak możemy tak powiedzieć, nie?
Mm.
Dobra, kochani, ja nie przyciągam.
O.
Spędzajcie miły, miłego czwartku.
Widzicie, zamazane, zamazane.
Czwartek, także spędzajcie ten czwartek popołudniowy, bo zaraz wnet będzie popołudnie. Chwilę się nie obejrzycie, to już południe będzie, a my to nagrywamy już o pierwszej trzydzieści dwa.
Mhm.
<laughs> czwartego sierpnia.
No, czwartek można powiedzieć.
No tak, bo to jest...
A rano jest premiera.
<laughs> No, także kończę, idę raz w montaż i za chwilę to we, w YouTube poleci. <laughs> No i na dziesiątą się widzimy i słyszymy. Także do zobaczenia. Zostawiajcie łapeczki w górę. Także wpadajcie na stronę granik kropka p l, na Facebooku, polubcie, na TikToku, na Instagramie czy też na Twitterze. Dziękuję wam wszystkim serdecznie. Do zobaczenia. Do za tydzień. Bye bye. Na razie. Bye bye.